Dzień dobry, drodzy rodzice, drodzy nauczyciele. Witam Państwa serdecznie w imieniu Europejskiego Centrum Rozwoju Kadr i zapraszam do obejrzenia przygotowanego przez nas materiału. Temat naszego dzisiejszego spotkania jest niezwykle ważny, szczególnie w kontekście rozwoju młodych ludzi, państwa dzieci, państwa podopiecznych. Będziemy rozmawiać o zjawiskach patologicznych, które od jakiegoś już czasu zagościły w internecie i są jednym z zagrożeń, które między innymi obok cyberprzemocy może spotkać dzieci. I niestety spotyka. Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę we współpracy z Biurem Rzecznika Praw Obywatelskich przeprowadziła badanie wśród nastolatków w wieku trzynaście piętnaście lat. Zjawiska patologiczne, o których będziemy mówić, określiła mianem patotreści i o nie pytała młodzież. Okazało się, że trzydzieści siedem procent badanych oglądało bądź ogląda je, a czterdzieści trzy procent z nich ma kontakt z patotreściami co najmniej raz w tygodniu, a co jest jeszcze bardziej niepokojące, im młodszy badany, tym częstotliwość oglądania rośnie. Problem zatem jest realny i należy mieć jego świadomość, a co więcej, poznać go, wiedzieć, jak właściwie reagować, a kolejna rzecz, jaką profilaktykę stosować, która pomoże naszym uczniom, dzieciom dokonywać właściwych wyborów w tym potężnym medium i poprawnie oceniać zachowania, jakich mogą być świadkiem, czy informacje, jakie mogą przeczytać. A treści w internecie przybywa i to niesłychanie szybko. W dwa tysiące dziewiętnastym roku liczba publikowanych tweetów na minutę wyniosła czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące. Użytkownicy YouTube'a oglądali cztery miliony trzysta trzydzieści trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt filmów na minutę. Użytkownicy Instagrama dodawali sto milionów zdjęć każdego dnia. Liczba komentarzy publikowanych na Facebooku osiągnęła poziom pięciuset dziesięciu tysięcy w każdej minucie. Te treści nie pozostają bez odpowiedzi. Dla przykładu, użytkownicy Facebooka klikali reakcje do postów z częstotliwością czterech milionów na minutę. Ogrom! Reagować więc trzeba, zwłaszcza że tylko część z tych informacji niesie ze sobą wartość edukacyjną, przyczynia się do prawidłowego rozwoju młodych ludzi. Wiele ma szkodliwy wpływ i może odbić się na zdrowiu psychicznym oraz przyczynić się do negatywnych zachowań. Pornografia, filmy, w których młodzi ludzie poniżają innych, biją, naśmiewają się, używają wulgaryzmów, zachęcają do negatywnych, wulgarnych zachowań, stawiają wyzwania często niebezpieczne dla zdrowia czy życia, treści, które namawiają do samobójstw, porady, które mają przyczynić się do odwrotnych niż zamierzone rezultatów, filmy, które pokazują libacje alkoholowe, To też jest internet i to też jest świat naszych dzieci. Szczególnie kiedy popularność w sieci stała się celem, marzeniem, do tego dążą, a dostrzegając, że zachowanie negatywne, nierozsądne, wulgarne generują dużą oglądalność, sami podejmują się niezrozumiałych zachowań. I to tylko po to, by zyskać popularność, czego pochodną mogą być dobre zarobki. Drodzy Państwo, niewątpliwie zawsze na widza lepiej działa sam widok treści niż opowieść o nich, dlatego w naszym materiale ujrzą Państwo fragmenty filmów dostępnych w sieci, czasami drastyczne, czasami okraszone wulgaryzmami, które uczniowie mogą obejrzeć. Będą to filmy z kanałów prowadzonych przez idoli nastolatków i gwarantuję, że mocno Państwem wstrząsną. Zapraszam.